Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla osób spod znaku lwa. To będzie oczywiście prognoza ogólna, już to zaznaczam. Jeżeli ktoś nie znajdzie tutaj odpowiedzi na swoje pytania, tak, bo to jest jakby niemożliwe, żeby do wszystkich to trafiło. Jeżeli ktoś ma konkretne pytania w swojej sprawie, czy o swoją relację, czy o pracę, czy jakieś inne zagadnienia, zachęcam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Proszę Państwa, bardzo dziękuję za Państwa obecność na kanale, za Państwa komentarze, dziękuję nowym subskrybentom i chociaż do tej pory tego nie robiłam, to proszę o lajki, bo okazuje się, że to jest bardzo istotne dla YouTube'a, żeby film był, żeby kanał w ogóle był bardziej widoczny, żeby się tutaj ładnie rozwijał. To jest bardzo istotne. Przechodzę do czytania dla lwa na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Lew w czerwcu jeszcze przełożymy, żeby nie było. I zaczynamy. Wy w tym miesiącu. Królowa Mieczy. Kobieta niezależna, kobieta samodzielna, samodzielnie myśląca, również doświadczona. To jest, to jest karta oznaczająca inteligencję, takie analityczne myślenie, ale to jest też karta, która mówi o rozstaniach, rozwodach, odcinaniu się od różnych spraw, o formalnościach. Czyli tutaj się pokazuje takie chłodne, rzeczowe załatwianie różnych spraw i podejście do różnych sytuacji. Co Wam będzie stawać na drodze? Co Wam może pomagać lub przeszkadzać? Piątka buław, konflikt. Myślę, że konflikt nigdy nie pomaga. To może być zarówno konflikt z taką osobą, która tu się pokazała, bliźnięta, waga, wodnik, lub osoba właśnie chłodna, nie okazująca emocji. Może być to również konflikt wewnętrzny, to znaczy analizujemy jakieś opcje dla siebie i nie wiemy, na co się zdecydować. Wbrew pozorom konflikt wewnętrzny jest czasem nawet trudniejszy do, do pokonania, bo po prostu nie mamy czegoś czarno-białego i, i trzeba tutaj wybrać i, i nie wiemy, co będzie dla nas lepsze. Przyczyny obecnej sytuacji. Uj, kolejna piątka. Piątka mieczy mówi o poczuciu, że ktoś nas krzywdzi, że ktoś działa za naszymi plecami, że ktoś nam chce zaszkodzić, że ktoś y, gdzieś zakulisowo jakieś y, zawiera przeciwko nam y, układy. To jest poczucie rzeczywiście, powiedziałam, niefajne uczucie, kiedy myślimy, że ktoś nam po prostu chce dla nas źle. Co przechodzi do przeszłości?
Dwójka kielichów, jakaś relacja, jakiś, jakaś przyjaźń, być może związek uczuciowy, generalnie relacja między dwoma stronami lub osobami, bo strona to mam na myśli, że na przykład żegnamy się z pracodawcą. Proszę pamiętać, w rozłożeniu ogólnym no, mogą być tutaj różne sytuacje dla każdego. Jakaś relacja się kończy, zdecydowanie. Nawet powiedziałabym, że na pierwszy moment to ja tutaj widzę sytuację rzeczywiście rozstań, takich prywatnych rozstań w związkach. Ponieważ karta Królowej Mieczy to jest karta rozwódki, więc nie zdziwiłabym się, gdyby tutaj panie, które planują właśnie rozwód i samodzielne życie, niezależne od kogoś, gdyby się tutaj odzywały. O czym myślicie? Co macie w głowie? Siła, fantastycznie, to jest wasza energia, to jest karta lwa i to jest karta, która mówi, że wszelkie słabości swoje yy, odsuwamy, pokonujemy, wzmacniamy się, yy, czujemy tą moc w sobie, że możemy zadziałać bez niczyjego wsparcia. To jest pokonanie największych trudności, tak? Tak jak tutaj pokonanie lwa, czyli no wiadomo, że metaforycznie oczywiście tego lwa mamy pokonać. Jeżeli to jest lew w was, to znaczy wasze słabości, czy jakieś przeszkody zewnętrzne. Zderzamy się z czymś, co jest od nas większe, silniejsze, mocniejsze, ma lepsze, ma większe wpływy, a my tutaj się nastawiamy na to, że my poradzimy sobie z tym. Że przyjdzie taki czas, że taka moc w nas się pojawi, że sobie z tym poradzimy. Co w najbliższym czasie? Dziesiątka kielichów. Yy, Powiedziałabym, że sprawy rodzinne, sprawy związkowe tutaj mogą być istotne. Dopytam w jakim, w jakim sensie, bo tu się pojawia rodzina, związek. Natomiast na pierwszy rzut, gdybym nie, dopi- nie dokładała karty, to powiedziałabym, że możecie być w jakiejś nowej relacji po jakimś rozstaniu, możecie now, nowe mm, związki zawierać lub rodzina, sprawy rodzinne będą jakby na pierwszym planie, przynajmniej na początku miesiąca. Wasze nastawienie do tej sytuacji. As buław. Chcecie coś robić, chcecie działać. To jest też energia znaków ognistych, czyli barana, lwa i strzelca, czyli wasza. I powiedziałabym, że mimo takiego tutaj na, na początku niefajnych tych kart, tych piątek, tej piątki buław, piątki mieczy, wy tutaj się nie poddajecie. Zresztą widać, że macie w pozycji głowy, macie kartę siły, kartę mocy, więc jak gdyby tutaj absolutnie nie ma mowy o żadnej rezygnacji, o tym, żebyście się poddawali. Wasze otoczenie, Siódemka buław. Hm. To jest tak, jakby ktoś was nie dopuszczał do siebie, jakby ktoś stawiał wam granice, jakby ktoś nie chciał jakiegoś kontaktu, nie wpuszczał was do swojego życia, nie dopuszczał do jakichś y, informacji, tak? Nie, nie, nie macie zgody na to, żeby o czymś wiedzieć. To jest karta takiego... Um, to jest de facto karta asertywności, ale proszę pamiętać, że to jest coś z otoczenia, czyli to nie wy jesteście asertywni, tylko wam ktoś stawia granice. Asertywność jest okej oczywiście, natomiast w waszym odczuciu to może być tak, że ktoś po prostu y, trzyma dystans. Wasze nadzieje lub obawy. Rycerz kielichów. No, ten rycerz faktycznie idzie w tamtą stronę, więc niekoniecznie w waszym kierunku idzie. Więc może to dla niektórych oznaczać, że obawiacie się, że rycerz na białym koniu, czyli osoba, z którą gdzieś tutaj mogło się zadziać na takim gruncie romantycznym, że się jednak odwróciła i w tym innym kierunku prowadzi tego konia. Natomiast jeżeli to jest nadzieja, to możecie sobie tak gdzieś w duchu myśleć, że ten rycerz powróci, tak? Że ten rycerz się pojawi na przykład. Bo proszę pamiętać, że na miejsce tego, co się tutaj kończy, pojawi się coś innego. Może mieć, możecie mieć nadzieję, że to właśnie będzie ktoś taki romantyczny, taki ktoś ciepły, ktoś spod znaku wodnego, kto będzie umiał okazać uczucie, kto będzie wspierający. Nie taki ktoś, jak tutaj się pokazuje, ktoś, kto jest chłodny, trzyma dystans, jak ta królowa mieczy. I rezultat. Karta śmierci. Zdecydowanie coś tu się kończy. Duża zmiana dla Was. Ale to już ta pierwsza karta pokazała, że tu się coś kończy. No dobrze, no będziemy dopytywać. Okej. Dopyty, dopytujemy w takim razie, bo tutaj yy, no trzeba doprecyzować. O co chodzi z kartą piątki Mo, buław, przepraszam, czyli konflikt, konflikt, konflikt. Yy, konflikt o pieniądze może być, o majątek. Yy, no, takie sprawy materialne jednak, finansowe. Yy, piątka mieczy wobec tego, co znaczy. Yy, ja uważam, że czekacie na jakieś przeprosiny. Yy, dlatego, że czujecie się przez kogoś skrzywdzeni, ale myślę, że niekoniecznie to yy, jakby jesteście z tym pogodzeni, że ta osoba w ogóle nie ma żadnych skrupułów i czekacie na jakieś przeprosiny. Zobaczymy, czy do, do tego dojdzie, bo tutaj tę dziesiątkę kielichów sprawdzę.
No chcecie, żeby było dobrze, na pewno jak każdy, ale zobaczmy, czy to tutaj tego dotyczy. Król monet. Tak jak powiedziałam, finanse, sprawy rodzinne, budowanie zabezpieczeń, organizowanie, nie wiem, firmy, zakup mieszkania, to są duże sprawy, bo to dotyczy spraw rodzinnych, majątkowych, takich, które, mm, które wiążą się z jakimiś inwestycjami na przykład. Tak bym to powiedziała. I rzeczywiście działacie. To, także jesteście nastawieni na działanie, ale jakby dwie karty, pierwsza i ostatnia, pokazują, że się coś kończy. To może być też z tym związane, na przykład podział majątku, tak, zakup mieszkania dla drugiej osoby, takie tutaj sytuacje wychodzą. Pytam o siódemkę buław. Siódemka buław mówi również o bronieniu się. Mhm. Ktoś was, nie, tak jak powiedziałam, nie wpuszcza, nie dopuszcza do swojego życia, a do siebie, albo wręcz się odwraca i odchodzi. No, powtarzam się, tutaj są nawet rozwody. No i sprawdźmy wobec tego, co oznacza karta śmierci. Oczywiście to nie dla wszystkich będzie taka sama sytuacja. Król buław. Tak, to coś w waszym życiu się kończy. Coś w waszym życiu. Król buław to jest karta lwa. To tak, żeby było jasne. To jest karta lwa i to jest karta lwa. Tutaj jest karta śmierci. Coś się kończy. Proszę nie traktować tego, że jak coś się kończy, że to jest źle. Dlatego, że tutaj się pokazuje, ja dołożyłam kartę, która mówi, że wy zostajecie sobą. Tak już jest w życiu. Zresztą w poprzednich dwóch znakach, które już robiłam na czerwiec, też się pokazują karty końca. Więc jakieś etapy się kończą. Życie nasze składa się z etapów, tak? Wszystko przemija, zaczyna się coś nowego. Pory roku przemijają i zaczynają się nowe. Lata się kończą i zaczynają się nowe. Więc jak gdyby wy nie przestajecie być sobą, natomiast w waszym życiu ewidentnie coś się zmieni. Jeszcze jedna, yy, jeszcze jedno zdanie dotyczące karty śmierci. Proszę Państwa, to nie jest tak, że w karcie śmierci się dzieje coś, co jest od Was niezależne. Ponieważ karta śmierci mówi, że od, do czegoś dojrzewamy. Nawet do tego, żeby coś zakończyć. Jesteśmy na coś gotowi. Jakiś etap przychodzi, że pora od czegoś odejść. Albo akceptujemy to, że ktoś odchodzi. Zobaczymy jeszcze, co oznacza karta siły. Karta siły w, przy, w tym przypadku, gdzie dołożyłam, jest dwójka buław, oznacza, że wiecie, co wybrać, wiecie, jaką drogę wybrać. To jest to, o czym mówię, że do czegoś dojrzewamy, żeby właśnie iść w którymś kierunku wybranym przez siebie. Rada dla Was na czerwiec.
Tak, karta świata wychodziła w tych poprzednich znakach, o których wspomniałam. I to jest karta, która mówi, że koniec jakiegoś etapu, ale tam, gdzie się coś kończy, otwiera się coś nowego. Zauważcie nowe możliwości, które, które stoją przed Wami. Karta, ta karta mówi, że świat stoi przed Wami otworem, ale trzeba coś zamknąć, trzeba jakieś drzwi zamknąć. Życzę Państwu dobrego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Serdecznie pozdrawiam.